Witam Państwa serdecznie. Dzisiaj znajdujemy się w województwie zachodniopomorskim w miejscowości Zieleniewo, gdzie została zlokalizowana nasza demofarma. jedenastego maj. W końcu piękna, słoneczna, majowa pogoda, dwadzieścia cztery stopnie Celsjusza. I to widać po roślinach, które są za mną, po roślinach rzepaku, że one wody miały, woda była, czekała, składniki pokarmowe były, tylko potrzebowały ciepła. Ciepła, to ciepło przyszło i z dnia na dzień widzimy postępującą wegetację. Obecnie rzepak jest w fazie żółtego pąka i powinniśmy zastanowić się nad pierwszym zabiegiem fungicydowym w momencie pąkowania. I tutaj w tym przypadku, w przypadku tej demofarmy, zostanie wykonany zabieg propulsem jeden litr na hektar w fazie żółtego pąka. No i oczywiście, co możemy spotkać jeszcze na roślinie w tej fazie? Oczywiście szkodnika, jakim jest słodyszek rzepakowy. I na tej plantacji spotkaliśmy kilka okazów. Z tego względu zostanie wykonany tutaj zabieg insektycydowy. Teraz będzie to zabieg preparatem Mavrik Vita zero przecinek dwa litra na hektar. Z tego względu, że pierwszy zabieg na chowacze był wykonywany tutaj preparatem Gradient w dawce jeden kilogram na hektar. Jednak jeżeli wykonywaliśmy pierwszy zabieg innym preparatem, to również na słodyszka możemy wykorzystać Gradient w dawce jednego kilograma na hektar. Tylko pamiętajmy, że rejestracyjnie możemy go stosować do fazy żółtego pąka, czyli jest to w chwili obecnej ostatni moment na wykonanie tego zabiegu. I pamiętajmy, że te zabiegi już teraz wykonujmy tylko i wyłącznie po wieczornym oblocie pszczół. Ja znajduję się w odmianie Arnold, nowość w naszej ofercie. Hodowcą Limagrain. Odmiana, fenomenalna odmiana o znakomitym plonie, numer jeden w Coboru w tym roku. Osiągnęła plon w niektórych stacjach nawet sześć i pół tony z hektara. A przecież zależy nam głównie na plonie. Dodatkowo no, cena rzepaku jest rekordowa również w przeciągu, nie wiem, dwudziestu lat nie było takich cen. Z tego względu zależy nam na odmianach wysoko plonujących i taki właśnie jest Arnold. Dodatkowo charakteryzuje się genami odporności na żółtą mozaikę rzepy, odporności, nie tolerancji, tylko odporności. Także posiada gen R L M siedem, czyli podwyższona odporność na suchą zgniliznę kapustnych, a także w późniejszym czasie geny, które, y, umożliwiają mniejsze pękanie łuszczyn, czyli mamy bardziej lepszy zbiór, bardziej efektywny, ponieważ te łuszczyny nie pękają i nie zostawiamy tego plonu na ziemi. Piękna odmiana, około dwadzieścia jeden rozgałęzień w chwili obecnej, które będą się budować, rozwijać i będą budować swój plon. Również mamy tutaj odmianę Ragnar. Ragnar również bardzo fajna odmiana, znana już Państwu, posiada dwadzieścia rozgałęzień i dalej po lewej mojej stronie jest odmiana Anabela oraz Harvey, ale o tych odmianach więcej dowiecie się Państwo na stronie demo myślnik farma kropka p l w miejscowości, w lokalizacji Zieleniewo. To tyle w tym filmie, to tyle co z bieżących rzeczy, co dzieje się na Zachodniopomorskim. Myślę, że taki rzepak w naszych regionach, w regionie kujawsko-pomorskim, w Pomorskim, musimy jeszcze poczekać około tygodnia, żeby mieć taki widok. Do zobaczenia.